Wiesz co, Mes? Powiem ci tak. Zawsze jak sobie rozmawiamy, to taki motyw wprowadzasz, ja się daję w to wciągnąć, bo uważam, że to bardzo ciekawe i prawdziwe na dodatek w twojej twórczości, że idziesz w świat muzyki rozrywkowej, mieszasz te style, gatunki, nakładasz na siebie, że chcesz takiej wielkiej zabawy, radości, a ty taką płytę mi tutaj sadzisz, tak <laughs> poważną w przekazie, wiesz. Tutaj mi mydlisz oczy, że to będzie rozrywkowa rzecz.
No tak. Że to będzie mainstreamowe, a czy rozrywkowe? Można się rozerwać przy paru numerach z ostatniej płyty. Jak sądzę, można sobie zrobić z tej płyty kilka osobnych playlist. Można sobie zrobić playlistę rapową, można sobie zrobić playlistę rozrywkową, bo jednak takie numery jak Pokaż mi dom, czy nie wiem, czy Book Please, to jednak są lekkie utwory.
Mhm.
Singiel z Dawidem Podsiadło też nie jest jakiś bardzo ciężki, także no, ta płyta ma dlatego tak dużo utworów, żeby każdy mógł sobie
Wybrać coś dla siebie, tak?
mieć swój osobny czas z tą płytą, na przykład jeżeli ma lżejszy czas w życiu, to po prostu skipował te utwory cięższe, a jeżeli tak go dojeżdża na przykład taka piękna pogoda i rzeczywistość jak dziś, wiatr w oczy, śniegi i to, z czym się spotkaliśmy, to może jednak lepiej się odnajdzie w tych mroczniejszych kawałkach.
Jak tak reagujesz na rzeczywistość, która cię otacza, to już napisałeś nową piosenkę a propos tego śniegu i tej rzeczywistości dzisiejszej?
Napisałem o tym, że napisałem parę nowych rzeczy już po płycie, tak. Również dla innych też napisałem parę rzeczy.
Zaraz o to będę cię pytał, ale niech podstawą będzie jednak ten album, który wydałeś.
<laughs> Oczywiście. Ja z nim teraz jestem w trasie, więc on jest mi bliższy niż cokolwiek.
Właśnie. No jednak nie będę je dzielił na dwie strony płyty, czyli na poważną na przykład i rozrywkową.
Mhm.
Jednak będę to traktował jako całość, prawda? Po prostu postrzegasz rzeczywistość, która cię otacza. Chcesz, lubisz o tym opowiadać, ale po co to robisz tak naprawdę?
To jest wbrew pozorom, mimo komplikacji, które na tej płycie się wydarzają, stylistycznych, prosta odpowiedź. Dlatego, że chciałem zrobić zbiór rzeczy, które są dla mnie ważne. Bardzo łatwo dzisiaj jest podważać, jest negować, jest obrzucać kogoś błotem z informacji, które są kompletnie niepotwierdzone, zmieniać zdanie jak ostatni nasz wzór, nasz podstawowy sojusznik i głowa tego państwa, że jednego dnia, nie wiem, trzy opinie na ten sam temat, każda sprzeczna.
Mhm.
Łatwo jest zatem podważać rzeczywistość. No i ja też mógłbym to zrobić. Ja mógłbym podważać, że podważanie jest złe. Mógłbym powiedzieć, że to, co dzieje się z tym światem, mi nie odpowiada. Ja się w tym nie odnajduję. Stworzono mnie według innych reguł i ja stworzyłem swój zawód również według innych reguł. Tak sam chciałem jednak trochę to inaczej prowadzić, a tu proszę, jaki klops. 2017 wszystko wygląda jednak trochę inaczej niż zakładaliśmy. Można by na to narzekać.
Ty nie lubisz narzekać.
Ja potrzebowałem zrobić zbiór rzeczy, które są dla mnie ważne, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, no dobrze, ale jeżeli ty nie jesteś zadowolony z tego świata, ten świat cię boli, to co jest dla ciebie ważne? I na tej płycie są odpowiedzi na pytanie, co jest dla mnie ważne.
Mhm. Ale też nie sugerujesz mi, że dla mnie też to powinno być ważne. Ty to po prostu mi opowiadasz i wciągasz mnie w ten świat i w taką opowieść, tak?
Ja bym to chciał nawet zareklamować, żeby to było dla ciebie ważne, ponieważ mi zależy na tym, żeby nie czuć się samemu w świecie i przez to, że zawieram w ogóle światopogląd na swoich płytach, mam pewne poczucie wspólnoty, że ludzie, którzy przychodzą na moje koncerty, mam nadzieję, że z tej puli poglądów, oczywiście mogą się zgadzać tylko z jednym z tych poglądów na 20, ale to już jest pewne takie poczucie mini braterstwa, że słuchaj, Mes, z tym i z tym się nie zgadzam, ale na przykład twoje podejście do ochrony zwierząt, jakie zaprezentowałeś w utworze Ale psa byś przytulił, jest mi bardzo bliskie.
A <laughs> właśnie. Mhm.
Ja wtedy myślę, o to fajnie, że możemy się w tylu rzeczach nie zgadzać, a w tej jednej jednak tak.
Każdy z twoich utworów jest dla mnie takim początkiem do rozmowy. Może stać się rozmową, ale śledziłem te twoje teksty i sobie pomyślałem, że to jest w ogóle rozmowa. Albo twoja wewnętrzna rozmowa, <clears throat> albo rzeczywiście jest konkretna osoba, nawet z imienia i nazwiska, z którą sobie rozmawiasz w danym tekście. Czyli rozumiem, że człowiek jest dla ciebie najważniejszy i najbardziej inspirujący.
Zdecydowanie tak. Zarówno planeta, jak i zwierzęta wymagają naszego szacunku i troski, ale uważam, że absolutnie nie w tym stopniu, jak to teraz się dzieje w ostatnich 20 latach.
Bo tak jak wcześniej też powiedziałem, z jednej strony nie zmuszasz mnie, żebym przyjmował twoje poglądy, ale z drugiej ja to odczuwam, że chcesz jakoś nauczać, tak? To może mądre słowo, ale chcesz coś przekazać.
Nie, nie, nie. Ja chcę promować swoje poglądy o tyle, o ile i chcę podchodzić do mikrofonu, czując, że wyrażam siebie.
Tak? No dobra, dobra, dobra. Promować siebie przede wszystkim.
To jest bardzo proste.
A zmieniają się twoje poglądy? Zmieniały się? Jak je postrzegasz?
Tak. Tak.
Byłeś innym mesem, nie wiem, kilka lat temu, kiedy produkowałeś inne rzeczy?
Mhm. Byłem trochę inny, bo zmieniały się te takie problemy albo jakby <laughs> jakiego słowa bym użył. Rzeczywistość wokół mnie generowała inne frustracje. O, nie problemy.
Mhm.
Problemy to mają ludzie, którzy, nie wiem, nie mogą chodzić na przykład. To <laughs> ja mam frustrację, jestem zdrowy, ale pewne rzeczy mnie frustrują i to należy oczywiście oddzielić.
Ale myślę, że coraz mniej masz tych frustracji. I to też sobie tak pomyślałem, po mocnych słowach nawet, które używasz tutaj w tych tekstach, że tej frustracji to masz coraz mniej, coraz bardziej odważny jesteś. Może to w ogóle świat hip-hopu uczy was tego wszystkiego, tak?
Świat hip-hopu jest mało odważny, jest niestety zawsze
To obalasz kolejny mit o tym świecie, wiesz o tym.
jest bardzo, bardzo koniunkturalny.
Mhm.
Jest Na pewno jest lepszy technicznie niż kiedyś. To już tak nie boli w uszy, że ktoś tak, no nie wiem, przeciąga sylaby i jest kwadratowy.
To prawda. To prawda, już ci to kiedyś powiedziałem.
Tak.
Jesteś też znakomitym przykładem czy wzorcem do tego, jak można mieszać style i gatunki, a więc poprawiać hip-hop także, tak?
Tak, zdecydowanie. Też mi na tym zależy.
Muzycznie.
Promuję swoje poglądy i chcę sobie fundować sesje terapeutyczne nie tylko u terapeuty, do którego chodzę, ale też sesje terapeutyczne, na które się sam ze sobą umówiłem, kiedy postanowiłem być raperem, jak miałem 15 lat, że no będę jednak chciał się poczuć lepiej po tym, jak nagram coś, co jest dla mnie ważne, a nie tylko nagram piosenkę, która ma się podobać wszystkim i wygenerować najwięcej pieniędzy i najwięcej popularności, bo to nigdy w życiu nie było moim założeniem przy żadnym utworze.
Tutaj też obalisz kolejne w takim razie teorie na temat hip-hopu, ale wydaje mi się, że hip-hopowcy to mieli zawsze po tej drugiej stronie określonego człowieka, prawda, do którego chcieli mówić, takim, a nie innym językiem, wiedzieli, kto to jest.
Mhm.
Ty przełamujesz też taką barierę, bo z jednej strony mówisz nadal tym swoim językiem, szczerym, prawdziwym, nic nie zmieniasz, ale wydaje mi się, że jesteś w stanie dotrzeć już do innych ludzi także, nie słuchających wcześniej samego hip-hopu.
No tak, ale od początku miałem tak, mimo że może nie wyglądałem, bo byłem łysy i w dresie i przeklinałem, co jednak jest tylko pewną otoczką.
No przeklinasz dalej.
Oczywiście, że przeklinam, Łona też przeklina, wszyscy ulubieńcy dziennikarze oczywiście przeklinają, tylko jedni robią to wszędzie, tylko nie przed mikrofonem, a drudzy po prostu również przed mikrofonem nie ograniczają się, nie cenzurują.
Tak jest.
W każdym razie kieruję swoje teksty do ludzi, którzy lubią rytm i lubią słowo.
Mhm.
I to nie muszą być hip-hopowcy, to mogą być hip-hopowcy, super. Ale jeżeli ktoś ceni, nie wiem, pieniądze albo tylko i wyłącznie estetykę, że artysta musi pięknie wyglądać, mieć jakąś super niesamowitą otoczkę estetyczną, że wyłania się ze świateł i są dwa dźwięki, on jest wystylizowany, ale tak naprawdę treści w tym w ogóle kompletnie nie ma, no to też raczej nie znajdzie w mojej muzyce tego, czego szuka. Rytm i słowo.
Ja myślę, że w ogóle u ciebie to rządzi słowo, daje rytm, nadaje rytm, prawda? A nawet w ten sposób wyszukujesz postaci, z którymi chcesz coś zrobić, bo mając już przekaz, treść, wiesz, z kim możesz ewentualnie to nagrać, czy to z Dawidem Podsiadło, czy z kimś innym, prawda?
Mhm. Jasne.
I tak wyglądała w ogóle myślenie, nie mówiąc produkcja tej płyty, że najpierw miałeś o czym opowiadać, a potem szukałeś, w jakich dźwiękach to ubierzesz, w jakim rytmie to podasz i z kim?
To była bardzo skomplikowana w realizacji płyta, bo starałem się zrealizować wszystkie swoje muzyczne marzenia zgodnie ze swoimi nowymi znajomościami, bo poprzednia płyta trochę mi otworzyła drzwi w Polsce i stwierdziłem, że byłbym...
Mhm. Ta big bandowa płyta, mówmy tutaj od razu, tak?
Nie, to też, bo albo inaczej nie była <clears throat> moją płytą, ale była płytą wydaną przez mnie i moich wspólników Walkopoligamia.com.
No właśnie, bo tamta też. Mhm. Tak jest.
Płyta Trzeba było zostać dresiarzem też otworzyła kilka wrót.
Właśnie.
Był na tej płycie już Andrzej Dąbrowski. No i chciałem realizować te marzenia, żeby znając tylu muzyków wykorzystać to, żeby, no nie wiem, okaże się, że na przykład nagle nie mogę nagrywać, nie wiem, piorun trafi mnie w gardło i pomyślę, o kurde, oto miałem te wszystkie telefony, znajomości, studia pootwierane, kontakty i do artystów, i do ich menadżerów, a tu, no nie wiem, gdzieś zamuliłem. Poszedłem swoimi utartymi ścieżkami, brałem, nie wiem, bity od jednego hip-hopowca, drugi bit od jakiegoś DJ-a i oto mamy następny album.
Mhm.
To byłoby niezgodne z moimi ambicjami i z takim moim dążeniem do realizacji różnych swoich marzeń.
No ty w ogóle bardziej muzycznie myślisz.
Dlatego Ała jest tak skomplikowana, no bo tu są dwie piosenki od Foxa, z którym grałem w zespole. Tu z kolei jest Michał Tomaszczyk, który zaangażował cały band do jednej tylko piosenki, a <laughs> zaangażował już całą sekcję dętą.
Tak.
Tu z kolei muzyka elektroniczna od Andrzeja Pieszaka, który siedzi naprawdę głęboko w elektronice i też nie jest człowiekiem, który z rapem na ustach zaczyna dzień. Dużo chórków. Pojechałem na taki vocal camp, który grupował różne talenty wokalne w ramach takiego szkolenia i znalazłem tam, to było gdzieś pod Łodzią notabene, <laughs> ale nie pamiętam nazwy tej miejscowości, wynajęte domy, w których prowadzono warsztaty wokalne i tam znalazłem Marylę Modzelan, która jest na mojej płycie w 2 czy 3 utworach, robi mi chórki, jest naprawdę aniołem.
Gdzie to było? Mhm.
Niesamowicie dojrzała w pracy dziewczyna. Podlotka, ledwie 18 lat. Tata ją odwiózł do studia. Mogłaby być przerażona, mogłaby w ogóle nie wiedzieć co, gdzie i jak. Dostała tylko szkice utworów na maila i od razu przystąpiliśmy do pracy tylko po tych szkicach. Ona w studiu już wiedziała wszystko, co ma robić, była bardzo swobodna.
Mhm.
Dodała swoje 3 grosze do utworu Bledną na przykład.
Mhm.
I tak o każdym utworze mógłbym wymienić pewnie z 5 osób na utwór. No i udało się to dopiąć. Czuję, że zrealizowałem swoje różne, różne marzenia, różne takie rzeczy odhaczyłem. Chciałem zrobić piosenkę, bo tak sobie myślę, jak można być wychowywanym na piosenkach i nie chcieć nigdy zrobić piosenki. Co z tego, że jestem raperem?
No jeszcze raz powrócę. Ty bardzo muzycznie myślisz, znaczy to ma być kompozycja, to nie ma być, wiesz, rytm sam w sobie, tak?
<laughs>
No, hip-hop jednak opiera się na pewnego rodzaju kradzieży również, tak? Natomiast ty też oczywiście korzystasz. Moim zdaniem to nawet bardzo świadomie nawiązujesz i pokazujesz mi to, do czego nawiązujesz.
To znaczy nie, hip-hop sampluje. Jest to kradzieżą tylko wtedy, kiedy następuje pewna niesprawiedliwość w tym. To znaczy popularność utworu oryginalnego jest na tyle zerżnięta i na tyle nieprzemiksowana w jakiś sposób, że popularność tego nowego utworu opiera się na popularności utworu samplowanego.
No, jest wiele takich przykładów w światowej muzyce, przecież wiesz, no.
I wtedy możemy oczywiście mówić o kradzieży. Natomiast jasne, natomiast w hip-hopie jednak to samplowanie zwykle
Oczywiście ja powiedziałem w kradzieży w cudzysłowie, prawda?
robiło całkowicie nową muzykę i przede wszystkim fakt, że pojawiały się na tym słowa, a wcześniej na przykład utwór był samym instrumentalem, no i...
Mhm. To myślisz też w jakimś stopniu melodią? Bo wcześniej mówiliśmy o tym, że słowo wyznacza ci rytm, ale moim zdaniem jest mnóstwo pięknych melodii w twoich piosenkach.
Mhm.
To skąd one się biorą w takim razie?
To też biorą się z tego, że nie stworzono mnie w czasach, gdzie dominującą rzeczą, dominującym gatunkiem był hip-hop, w którym też zresztą jest sporo melodii.
Mhm.
Tylko jednak na różnych piosenkach, na jakiejś nowej fali, na jakichś dziwnych rzeczach pokroju Laibachu, na jakichś kompletnie, mówiąc delikatnie, zniewieściałych piosenkach jak Pet Shop Boys, które...
No, biorąc pewne mocne dźwięki na tej płycie, to Laibach to jest dobry przykład, wiesz?
<laughs> No tak, i też w ogóle stylówka tego zespołu też jest dla mnie bardzo inspirująca.
<laughs>
Także karmiony tymi wszystkimi rzeczami musiałem w pewnym momencie wyprodukować takie piosenki, bo nie byłbym szczery wobec siebie. Mam w sobie takie wychowanie muzyczne przez starszego brata, a robiłbym tylko i wyłącznie hip-hop. To byłoby dla mnie nieszczere i jakieś takie samocenzurujące się, samoblokujące, ale ani nie stawiam tego wyżej niż szczera, prosta, rapowa piosenka, ani niżej. Jest to po prostu coś innego.
Jasne, jasne. Wiesz co, pewnie większość jakby zanurza się w te teksty i opowiada o twoich piosenkach. Ja bym tego nie robił, zostawiłbym do posłuchania.
Mhm.
Natomiast to, co mnie intryguje, że każda z tych piosenek muzycznie z kolei nawiązuje do innych czasów muzycznych.
Trochę tak, no.
Tak jest.
Tak.
I to też wydaje mi się jest bardzo świadome z twojej strony. Już myślałeś w ten sposób, prawda?
Tak, wiedziałem, że zabiorę słuchaczy naprawdę na dziwną i daleką podróż pomiędzy gatunkami, no ale musiałem sobie jakiś jednak, może nie tyle ograniczenia, ale jakiś trop, szlak wyznaczyć. I głównym jednak były klawisze Rhodes. To są, odkąd usłyszałem płytę Adama Makowicza Unit, to dla mnie jest brzmieniem tak jakby nie ma nic dalej. To jest idealne tło dla wszystkiego, co jest choć trochę wyższe, zarówno dla dęciaków, jak i dla głosu, jak i dla wyższej gitary.
Mhm. Mhm.
Organy, klawisze Rhodes to jest moja wielka, wielka miłość i przypuszczalnie gdybym umiał grać na klawiszach, to bym nie robił nic innego, tylko bym siedział i grał na klawiszach Rhodes i robił z tym wszystko.
Tak, to jest taki element na pewno, który łączy, daje spójność tej płycie.
Tak, także w większości tych utworów klawisze Rhodes z tym czy innym przesterem czy phasem nałożonym są. Zmienia się stylistyka. Może to być trapowy, nowoczesny beat, bardzo cykający i bardzo właśnie trapowy, rapowy, a może być taki retro rock bez gitar, <laughs> co jest trochę dziwne i sprzeczne, jak codzienności z Dawidem Podsiadło na kompozycji Foxa.
Mhm. Mhm. Już Podsiadle rozmawiamy, tylko jeszcze jedno zauważę i albo obalisz, albo nie moją teorię, ale wydaje mi się, że w tym świecie muzyki jest ci coraz łatwiej się poruszać. Chyba doświadczenia, wszelakie doświadczenia na to wpływają. Nie tylko z nasłuchania się, bo ty tak opowiadasz, a brat mi pokazywał muzykę, tak? Słuchałem takich przebojów. Nie, nie. Wydaje mi się, że producenckie doświadczenia się bardziej na to teraz przekładają.
No.
Wiesz, bo z jednej strony nie utrudniasz mi dostępu do tych piosenek, mają melodię, mogą stać się przebojami, ale też nie dbasz o to, żeby to była prosta piosenka, żeby tak od razu mi wpadała w ucho, nie mówiąc, że tylko baby baby będzie, nie?
Tak, staram się jakiś twist temu nadać, jeżeli mam prostą muzykę i prostą melodię. Na przykład tak było z utworem Love Your Life z poprzedniej płyty, gdzie muzyka to było jakieś takie dziwne, chore techno house.
Mhm.
Stwierdziłem, że
To po co to zrobiłeś? A teraz mi mówisz, że te dziwne, chore, no. To chore piosenki mi tu robisz?
nie. Pierwszym skojarzeniem, żeby
Prowokacja musi być w wywiadzie, poczekaj.
zrobić taką piosenkę, byłoby imprezowy utwór, że oto mamy techno i idziemy na melanż po prostu.
Okej. Jasne.
Środkiem Piotrkowskiej idziemy z flachą w ręku i taka będzie piosenka Love Your Life. Ale nie, stwierdziłem, że trzeba nadać temu właśnie jakąś kontrowersję, jakiś twist i pojawiają się tam postacie i fikcyjne, i Miś jako wróżka, i Edyta Herbuś jako fantazja seksualna dużej części społeczeństwa. Także musi być coś, co jest w kontrze, żebym dobrze się czuł z piosenką.
Mhm.
Jeżeli jest słodki beat, bo nie ma nic złego w słodkich kompozycjach, naprawdę 10cc czy nawet Bee Gees to są rzeczy, przy których mogę się dobrze bawić.
Rany, to takie czasy właśnie usłyszałem też w tym.
Ale jeżeli to będzie słodkie ze słodkim, no to nie będzie jakby mogło nosić mojego podpisu, że tak powiem górnolotnie.
Tak, Bee Geesów usłyszałem, tak. Mhm.
Bo może być słodki beat, ale gorzka treść, albo na tej zasadzie, albo na odwrót.
Jasne. Można by oczywiście, mówiąc z kolei o postaci Dawida Podsiadło, mówić w dalszym ciągu o piosenkach, o muzyce i tak dalej, ale też wydaje mi się, że można mówić o PR-ze i to tak szczerze, bo no po co takie współprace? No też, żeby docierać do nie wiem, do jego fanów, prawda, albo do kogoś.
Oczywiście.
Po to to zrobiłeś też na pewno, tak?
Tak.
To bardziej Dawidowi zależało, czy tobie?
Nam zależało, dlatego że ja chciałem z młodym, a on chciał z kimś, kogo słuchał i cenił. Tak mi opowiadał, że on jest zaznajomiony z moją twórczością i to nie było tak, że odezwał się jakiś dziwny gość. Tylko wiedzieliśmy, w co gramy. Było pytanie, czy na płaszczyźnie muzycznej będziemy mieli podobny pomysł oraz czy jak się spotkamy w studiu, przybijemy piątkę, wypijemy coś tam i będziemy pracowali, ja jako realizator, a on jako wokalista.
Mhm.
No czy na przykład nie zaczniemy się kłócić, albo że on...
Ale od razu mu też przedstawiłeś, co będziecie robić, tak?
Tak.
Podstawę tej piosenki i tak dalej.
Także okazało się, że mamy pewną zgodę i To bardziej chodziło o wyczucie do osobowości.
Mhm.
Moje wyczucie do osobowości Dawida, a nie czy on był w tym momencie na fali, czy nie. No.
No ale też teledysk do tego powstał, prawda? I ja chwalę, no, profesjonalizm też, prawda?
Nie no, zdecydowanie nie zależy mi na tym, żeby moja muzyka biła się o jakąś złotą patelnię w undergroundu, ponieważ ja byłem w undergroundzie i naprawdę zagrałem koncerty w takich miejscach, w których nie dało się oddychać i nie chciałem tam skończyć. Ja chciałem stamtąd wyjść szeroko uwaga.
Mhm. Nie, my zaczekamy, spokojnie.
<laughs> Z szeroko rozłożonymi, ale zawieszka, potrzebuję kawy. No więc szeroko rozłożonymi ramionami i wysoko podniesioną głową, ale opuścić ten underground i być w mainstreamie i tam robić to, co kocham na szeroką skalę, a nie na wąską.
Mhm, mhm. No tak, wydaje mi się, że nawet przyspieszasz, by nie powiedzieć, pędzisz w tej swojej twórczości. To jakby ktoś ci powiedział, a zrobisz ze mną tylko hip-hopową płytę, to zrobiłbyś jeszcze?
Nie, bo ja w ogóle bym z nikim nie zrobił płyty, kto byłby tylko jedną postacią.
Ograniczoną w ten sposób, tak?
Nie mogę zrobić płyty z jednym producentem, może sam ze sobą, to zobaczymy.
Mhm.
Natomiast gdybym robił też płytę z jakimś innym raperem, to musielibyśmy mieć dużo muzyki z różnych źródeł, żeby nie ograniczać się.
Mhm.
Nie spotkałem jeszcze producenta, który by mnie na tyle przekonał.
Ale przyznasz, że przyspieszasz jakby, że coraz więcej robisz, coraz więcej szukasz artystycznie nowych doznań.
Tak.
Ja tak przynajmniej postrzegam ciebie i to, co robisz. To co w najbliższym czasie?
W najbliższym czasie są do poskromienia różne ciekawe urządzenia, które kupiłem, bo kupiłem dwa samplery.
Ała, że tak odpowiem ci.
Ała, jak kupiłem sampler, to było pierwszym, co powiedziałem, dlatego że przez wiele, wiele lat robiłem muzykę na komputerze, a tu nagle wolno stojące urządzenie, któremu potrzeba właściwie tylko baterii, bo też jest taka wersja na baterię i słuchawek.
Mhm. Mhm.
Można sobie wziąć to i porobić bity na łące albo na pomoście na Mazurach. Bardzo ciekawe i właśnie interesujące o tyle, że robienie muzyki bez wykresu.
Mhm.
Jednak programy do robienia muzyki zwykle mają jakiś tam wykres dźwięku, a tutaj nagle tylko same gałki, pokrętła, przyciski. Także to jest coś, co mnie bardzo jara. Jarają mnie różne nowe flow, inspiruję się amerykańskim rapem, inspiruję się amerykańskimi wokalistami, którzy robią wielkie rzeczy również w popie, to jak Anderson .Paak, z artysty, który też zrobił płytę na komputerze notabene, już staje się takim gościem, który dostaje Grammy i gra duże koncerty, też bardzo, bardzo mnie raduje. To są bardzo inspirujące sytuacje.
Mhm. A na razie grasz koncerty z tą płytą i z tym materiałem, czy coś jeszcze, czy mieszasz te swoje piosenki?
Jestem w dwóch światach naraz, no bo <clears throat> gram koncerty głównie z płytą Ała, chociaż też ze starymi piosenkami, które wierzę i z którymi dobrze się czuję, rapując je ze sceny.
Mhm. Tak.
Także aranżacyjnie jestem w świecie żywej muzyki i płyty Ała. Produkcyjnie jestem w samplerach, kiedy wrócę do domu, a tematycznie jeszcze piszę felietony i w ogóle interesują mnie jakieś takie miejskie sytuacje, bo jednak piszę do Co jest grane, a to jest taka gazeta pod tytułem Co się dzieje w mieście.
Tak. I zabiera ci to czas, zamiast tworzyć piosenki, to ty wypisujesz jakieś tam felietony.
<laughs> Przepraszam, ale czasem nie sposób zrobić piosenkę.
A teraz przyjeżdżasz mi tutaj i chwalisz Piotrkowską, no wiesz, co w Warszawie z tobą zrobią, naprawdę. No.
<laughs> Nic nie zrobię, spokojnie.
Słuchaj,
Piotrkowska nie jest obarczona żadnymi złymi skojarzeniami, jak sądzę.
a teraz uważaj, masz minutę, żeby zareklamować swoją płytę Ała, żeby o niej opowiedzieć tak, że przekonujesz jeszcze kogoś, kto nie zajrzał tam do tej płyty.
Chciałbym Państwa przekonać do posłuchania i najlepiej zakupienia później płyty Ała, która jest szeroko dostępna, dlatego że ma w sobie dużo treści, a dużo treści nie jest tym, co dominuje w muzyce w Polsce. Z tą treścią mogą się Państwo nie zgadzać, mogą być kompletnie w opozycji do tego, co mówię, ale mam nadzieję, że nie przejdą Państwo obojętnie. I to jest jedno. A druga rzecz jest taka, że stylistycznie ta płyta to ciekawa podróż i jestem pewien, że jeżeli za pierwszym, za drugim razem może nie dadzą się Państwo porwać, albo będzie to zbyt skomplikowane, to za trzecim i czwartym obiecuję do siebie przekonać. Także proszę dać mi kilka szans, bo to jest naprawdę skomplikowana rzecz, ta płyta Ała. Zachęcam.
Dzięki bardzo. Zawsze zapraszam, wiesz o tym.
Dziękuję również.
Dzięki.